Agata Krygowska, Anna Kuźniewska wróciły z Brazylii z 24. Igrzysk Osób Niesłyszących, Osób Głuchych, szczęśliwe, z medalami pięknymi. Jakie wrażenia?
Wrażenia niesamowite, to będzie pamiątka na całe życie i jeszcze do nas nie dociera, co się wydarzyło.
Coś niesamowitego ten medal, bo nie byłyście faworytkami.
Tak, coś jest niesamowitego, tym bardziej, że właśnie nie byliśmy faworytkami i nie dociera to do nas, że mamy ten medal, mamy ten brąz. Jesteśmy naprawdę bardzo szczęśliwe i życzymy każdemu zdobycia tak cennego medalu.
To były takie igrzyska tak naprawdę, jakie znamy osób sprawnych, igrzysk, prawdziwe igrzyska olimpijskie. Jak to wyglądało właśnie?
Nie mogę powiedzieć, czy to jest organizacja 1 do 1, bo na igrzyskach osób słyszących normalnych, że tak powiem, nie byłam. Natomiast organizacja, jeżeli chodzi o rozmiar imprezy, no jest coś niesamowitego. Jeżeli tak wyglądają też igrzyska osób słyszących, to jest po prostu piękne przeżycie.
Grałyście znakomicie, były porażki, były zwycięstwa, ale też ten mecz o brązowy medal. Jak on wyglądał?
Były porażki, były zwycięstwa, tak jak wspominałam wcześniej, no, za każdym meczem zostawiałyśmy dużo serca na parkiecie, mimo przegranek byłyśmy zadowolone z siebie i wierzyłyśmy do końca, że możemy więcej, co pokazało właśnie w tych najważniejszych meczach, że wygrałyśmy i zdobyłyśmy ten medal.
Agata, 24 punkty z Turcją, 19 w meczu z Grecją, no i te trójki chyba wpadały.
Trójki wpadały, cieszę się bardzo, bo był taki moment naprawdę grozy, a te trójki dają taki oddech, jednak te trójki, nie wiem, pozwalają jakoś tak uciec, trochę odetchnąć, więc ja się bardzo cieszę, że byłam dobrze przygotowana, że te trójki wpadały w najważniejszych momentach.
Jak wróciłyście do Ostrowa, gdzieś tam rodzina, znajomi już wszyscy, że tak powiem, powitali was tutaj na miejscu?
Tak, powitanie było, co prawda jeszcze my dochodzimy po przyjeździe do siebie, więc no, pewnie impreza jeszcze przed nami. <laughs>
Zmiana czasu też pewnie dała się we znaki, tak?
Zmiana czasu była okrutna i my przez całe tam 18 dni w Brazylii się do niej nie przyzwyczaiłyśmy, ale jak widać nie przeszkodziło nam to w zdobyciu brązowego medalu, więc chwała za to.
To jeszcze raz wielkie gratulacje, serdecznie gratulujemy i cieszymy się z waszego sukcesu.